Droga do Nawii, opowieść o Welesie, pasterzu dusz. Kiedy człowiek konał, w chacie gaszono ogień i otwierano drzwi, aby dusza mogła wyjść. Bliscy kładli przy łożu misę z wodą i kawałek chleba, by duch nie wyruszył głodny ani spragniony. Szeptano: idź spokojnie, pasterz dusz już po ciebie przychodzi. Bo Słowianie wierzyli, że nikt sam drogi do Nawii nie znajdzie. Weles, pan podziemi, sam wychodził z mroku, by prowadzić duszę. Nieraz przybywał jako czarny byk, nieraz jako wilk, nieraz w postaci męża w ciemnym płaszczu, z laską w ręku, przy którym wiły się węże. Pierwszym krokiem była woda. Rzeka, jezioro albo potok, co płynął w cieniu wsi, stawał się granicą. Mówiono, że dusza musi przejść przez most z mgły, przez kładkę z tęczy, albo przez wodę, co staje się nagle głęboka i zimna. Bez przewodnika nikt by jej nie przeszedł. Weles szedł pierwszy, a dusza za nim. Po śmierci dusze idą ku wodom, a tam czeka na nie Bóg ciemny, by przeprawić je do swej krainy. Woda jest granicą między światem a światem. Oskar Kolberg, Lud, tom 21. Za wodą była mgła. W niej znikały wspomnienia życia, w niej rozmywały się troski i ciężary. Dusza szła przez mgłę, słysząc czasem głosy bliskich, płacz i pieśni pogrzebowe, które niosły się jeszcze z zagranicy jawi. Ale im dalej szła, tym ciszej było. W końcu zostawała tylko cisza, a w niej krok Welesa. Potem dusza dochodziła do lasu. Las ten nie był zwyczajny. Drzewa miały liście srebrne jak księżyc, a ich gałęzie skrzypiały jak dawne pieśni. Między pniami błyskały ogniki, dusze, które już znalazły swoje miejsce. Niekiedy one wychodziły, by przywitać nową duszę. To byli przodkowie. Lud powiadał, że zmarli chodzą wśród drzew w postaci ogników i witają tych, co do nich przychodzą. Stąd zwyczaj palenia ogni na grobach, aby wskazać drogę nowym duszom. Oskar Kolberg, Lud, tom 22. Na końcu tej drogi stał wielki dąb. Drzewo tak potężne, że jego konary sięgały nieba, a korzenie oplatały całą Nawi. Pod dębem siedział Weles. W jego oczach była noc, w jego dłoniach laska pasterska, którą gromadził dusze jak stado. Przy nim były wilki i węże, wierne straże jego krainy. Dusza klękała przed nim, a on mówił: tu twój dom, dopóki krąg życia nie przywróci cię z powrotem. Wtedy dusza siadała w cieniu dębu, razem z przodkami, którzy ją witali chlebem i miodem.
Nawia nie była miejscem cierpienia, była miejscem trwania. Dusze siedziały przy wielkim stole, śpiewały dawne pieśni, wspominały życie i czekały, aż nadejdzie czas powrotu. Bo krąg życia nigdy się nie kończył. Kościół straszył ogniem i karą, mówił o piekle i wiecznym potępieniu. Ale dla Słowian śmierć była drogą przez wodę, przez mgłę, przez las, aż do dębu. Nie do kary, lecz do ciszy i spotkania z przodkami. W wierzeniach dawnych nie było potępienia, lecz powrót do ziemi i do tych, co przed nami. Dusze miały odpoczynek i udział w życiu rodu, bo pamięć o nich trwała. Oskar Kolberg, Lud, tom 23. I tak legenda trwa, że gdy nadejdzie śmierć, Weles sam wyjdzie z cienia, by nas poprowadzić. Że przejdziemy przez wodę, przez mgłę, przez las, aż do dębu, gdzie nasi ojcowie i matki czekają. I że w Nawii nie ma końca, jest cisza, jest pamięć, jest krąg. Na motywach zapisów Oskara Kolberga, Lud, tomy 21, 23.
Runy niech zapłoną, kołowrót się obróci. Niech wolna wiara ludu Pomorza powstanie z popiołu, jak dąb odradza się z żołędzia w świętej ziemi. Święta puszczo, przytul nas w swe ramiona. Niech wiatr niesie pieśń tę ponad doliny i wzgórza. Niech każdy usłyszy, że pamiętamy, że duch dawnych bogów nigdy nie umiera. Oj, Trygławie, oj, Panie trzech światów, niech nasze głosy staną się jednym chórem. Niech krąg się zamknie, a ogień wiecznie płonie, bo pamięć i wiara są silniejsze niż krzyż wbity w kamień.